Ktoś zadał mi pytanie, czy przez modlitwę mogę zmienić wolę Bożą? A jeżeli nie, to po co w ogóle się modlić? I to jest bardzo zasadne i ważne pytanie. Bo czym jest modlitwa? Gdy modlimy się, to nie polega to na tym, że przychodzimy do Boga i informujemy Go o rzeczach, o których On nie wie. To nie jest tak, że gdy ja przychodzę do Boga i się modlę, to mówi: o Maciek, super, że jesteś nareszcie, bo nie wiedziałem, co się dzieje. Teraz nareszcie dzięki Tobie wiem, o co chodzi. No nie, On wie wszystko. No ale skoro wie wszystko, to po co ja się mam modlić? Może dlatego, że po pierwsze, On tak powiedział w swoim słowie. Powiedział, abyśmy modlili się, abyśmy do Niego przychodzili ze wszystkim. Po drugie, to pokazuje moją zależność od Niego, że ja potrzebuję Go w swoim życiu, że ja nie idę sam przez życie, ale mam kogoś, do kogo mogę przyjść ze wszystkim, co się dzieje w moim życiu. Ale po trzecie, to jest coś niesamowitego, bo to buduje taką nieprawdopodobną relację, którą ja mogę mieć z Bogiem. Bo wyobraź sobie, że to oto ja, słaby, zwykły człowiek, mogę przychodzić i mówić, rozmawiać, mieć społeczność z potężnym, wspaniałym Bogiem, który może wszystko i który wie wszystko. I ja mogę mu powiedzieć o wszystkim, o tym, co mnie boli, co mnie cieszy, o tym, czego nie rozumiem. Modlitwa to nie jest coś, dzięki czemu możemy przyjść i wykręcić Bogu rękę, żeby przekonać Go do naszych racji. Nawet Jezus, gdy uczył modlitwy, mówił: bądź wola Twoja. On nie powiedział, módlcie się tak, że bądź wola moja tutaj na ziemi. Nie, bądź wola Twoja. Niech Boża wola się wypełnia. Więc modlitwa nie służy do tego, żeby przekonywać Boga, do tego, żeby On zmienił zdanie do mojego zdania, dostosował się do mnie. Ale modlitwa jest czymś, co Bóg dał dla naszego dobra, abyśmy mogli przychodzić do Niego, abyśmy mogli z Nim rozmawiać, abyśmy mogli Mu mówić o wszystkim, co się dzieje w naszym życiu. Bo to uczy nas ufać Bogu w każdej chwili, w każdej sytuacji naszego życia. Bo mamy kogoś, kto nas słyszy.